Witajcie, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Fikus i znowu byłem w kinie.
As a cop, put the job first.
I understand the hours you gotta work, but even when you're here, you're not here.
Hi, Daddy. I love you, and I wish you were home.
I came to see Professor Sarchie.
You met a lot of priests. You don't seem the type.
And I've known a lot of cops, and you're exactly the type.
I walk through the sewer every night. I've seen some horrible things, and nothing that can't be explained by human nature.
Film Zbaw nas ode złego jest bardziej takim filmem thriller pomieszany z horrorem niż bardziej takim typowym, mocnym horrorem, przy którym można się potocznie zsikać, jak ja to mówię. I pierwsze co, oczywiście co zawsze oceniam, to jest tłumaczenie. Oryginalny tytuł jest Deliver Us From Evil, coś takiego, Deliver Us From Evil, tak, coś takiego. I no, nasz potoczny polski język jest bardzo dobrze tłumaczony. Gratuluję panowie, którzy to tłumaczyli, lub też panie, nie wiem, kto to tłumaczył. I fabuła. Zacznę od fabuły. To jest pierwsze, co zacznę. Najważniejsze w filmie to jest fabuła. Pierwsze, co mamy, to jest pierwsza scena, czyli trzech żołnierzy w Afganistanie strzela się i nagle znajdują kryptę. Wszyscy trzej wchodzą, jeden z nich ma kamerę, taką małą GoPro, nie wiem, czy wiecie, co to jest GoPro, taka podłączana mała przenośna kamera, jeżeli nie wiecie, to sobie wygooglujcie i zobaczcie, jak to wygląda. I on nagrywa wszystkie właśnie swoje zadania, wszystkie zbrojenne takie akcje. Po czym po prostu wchodzą do tej krypty, coś ich atakuje, nie wiadomo, co ich atakuje i wracają do Ameryki i później się dowiadujemy, że oni trzej są opętani, a przynajmniej jeden z nich. To musicie sami zobaczyć, każdy interpretuje to inaczej. I potem pokazana jest akcja już naszego głównego bohatera po tym wstępie i lądujemy na początku z naszym głównym bohaterem, którym jest policjant z Wydziału Kryminalistyki. Czyli zajmuje się morderstwami, przemocą i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wszystko co najgorsze, wszystko co brutalne, czyli jeszcze tam chyba gwałtami. I co mamy na początku? Wiemy, że nasz bohater ma żonę, ma dziecko i po prostu pewnego dnia trafia mu się przez tydzień seria dziwnych zdarzeń. Na początku wchodzi do zoo, bo jest tam wezwany, że ktoś wrzucił dziecko do fosy, gdzie z tyłu miały lwy swoje legowisko takie, zrobione sztucznie, takie wyjście. Jak ktoś był w zoo, na pewno wie, jak to wygląda. I później przeszukuje kamery, okazuje się, że kobieta, która właśnie wyrzuciła to dziecko, była opętana. I później coraz więcej, więcej tych szczegółów z opętaniem było, ale nie chcę wam spoilerować, bo w końcu żaliliście się, że za bardzo spoileruję.
I po prostu tak ładnie uściślili tą fabułę. Nie ma wątków takich, których nie zrozumiemy tutaj w tym filmie. Lecz teraz przejdę tak ładnie do gry aktorskiej. Aktorzy bardzo dobrze dobrani, bardzo dobrze zagrał główny bohater, ale momentami koszmarna jest gra aktorska innych postronnych takich ról drugoplanowych, jak to mówią. I jeszcze dokończę fabularnie, to mogę zaspoilerować, bo to nie jest duży spoiler, że pomaga mu ksiądz, który <laughs> no, jest takim trochę typowym badassem, był raczej typowym badassem i po prostu on też dobrze zagrał, dość dobrze zagrał, trochę sztywno momentami, ale bardzo dobrze. Szczególnie jak zobaczyłem tego aktora na początku, tak jak patrzę, tego głównego bohatera, tego policjanta, tak patrzę, cholera sobie myślę, no to nie jest aktor stworzony do roli twardziela policjanta, ale zagrał 100% dobrze, naprawdę. I teraz powiem co do elementów gore, zaskoczenia i tak dalej. Krwi w tym filmie mamy, no, ze trzy wiadra, <laughs> powiedzmy, takie, no, trzy duże wiadra mniej więcej, gdzieś takie. Takie jak kubełki popcornu. <laughs> Ho, ho, fikus w kinie i mówi o popcornie, o ty grubasie. Dobrze, mniejsza. I mamy mało tej krwi, ze trzy wiadra, jak to powiedziałem. Dużo elementów zaskoczenia, które są bardzo dobrze właśnie wplecione w film. Czyli na przykład jest akcja, że jest taka pozytywka z klaunem i ona nagle wyskakuje, po czym jeszcze wyskakuje dodatkowa rzecz. To jest niezłe, bo to odwracanie nie dość, że wystraszy się na początku widz jednej rzeczy, to nagle z lewej strony ma drugą rzecz i tutaj głośnik mu w kinie walił, z lewej tutaj z prawej i nie wie, czego ma się bać, a czy ma uciekać, czy jak. I to jest bardzo dobre. Właśnie co do opętań wplątanych w świat Nowego Jorku, w świat właśnie takiej ulicy, takiego dużego miasta. Pierwszy raz widzę tak dobrą fuzję klimatu, tak dobrze zrobione to wszystko. I tylko mogę propsować reżyserów. Teraz muzyka. Muzyka. Dobrze wiecie, że do soundtracku ja zawsze podchodzę z bardzo, bardzo dużym dystansem. Staram się przynajmniej. I powiem, że tutaj soundtrack nie był wyczuwalny, nie przeszkadzał. To jest pierwsze. Były elementy, że pani Grażyna stukała po prostu o patelnię łyżką. Były takie momenty, ale były rzadkie i nie przeszkadzały w oglądaniu filmu. Bardzo, bardzo, bardzo dobrze zrobiony soundtrack. Po prostu nie jakoś epicko, nie ma jakiejś orkiestry, nie ma boom, jak na przykład w 300 Spartan. Nie ma jakiegoś tam muzyki rockowej mocniej, ale muszę coś nadmienić. Są tam wrzucone kawałki The Doors i tam był kawałek Ride on the Storm, czyli jeździć w deszczu, w nawałnicy i różnie to tłumaczą oraz inne kawałki. <laughs> I jak zobaczycie ten film, wiecie, czemu nie słuchać The Doors. Na pewno każdy z was już nigdy nie posłucha żadnej piosenki The Doors. Rozumiemy się. Ale powiem, że naprawdę fajnie to wplotli. Za soundtrack daję na pewno 8, za fabułę daję 9. Podsumujemy sobie to. Za grę aktorską daję 6. I moja końcowa ocena, uwaga, fanfary, fanfary, daję 9 na 10. To jest bardzo duża ocena u mnie i rzadko który film dostaje taką ocenę. Jeżeli szukacie horroru dobrego, pomieszanego z thrillerem, naprawdę zapraszam bardzo serdecznie. No i to by było na tyle, nie będę wam tutaj przedłużał. Zapraszam do zapoznania się oczywiście także na Środy z Orange w kinach Cinema City. Chyba jeszcze działają w innym kinie, ale szczególnie Cinema City w każdym mieście w Środy w Orange bilety tanie o 50%. Dzięki za uwagę i zapraszam na trailer.
As a cop, put the job first.
I understand the hours you gotta work, but even when you're here, you're not here.
Hi, Daddy. I love you, and I wish you were home.
I came to see Professor Sarchie.
You met a lot of priests. You don't seem the type.
And I've known a lot of cops, and you're exactly the type.
I walk through the sewer every night. I've seen some horrible things, and nothing that can't be explained by human nature.
Then you haven't seen true evil.
This crazy lady's complaining about strange disturbances, noises.
After you. What's this writing mean?
I've experienced two types of evil in this life. Secondary evil, the evil that men do, and primary evil, which is something else entirely. You cannot fight it in the usual way.
You'll hear three voices. One of the voices is coming from a 5-year-old girl.
Mommy?
Every culture, every religion has practiced exorcism.
I've had a darkness growing inside of me. Something's happening to me. Tell me you saw that.
You can sense what others can't, but it also puts you at risk. Your family is already in danger.
Mommy.
Let's begin. ¿Cuál es tu nombre?